Leonora Jimenez w akcji. Złomowisko. To chyba najbardziej skomplikowany projekt fotograficzny, jaki kiedykolwiek udało mi się wykonać. Przygotowywaliśmy się do tego zadania ponad pół roku. Było bardzo skomplikowane, żeby znaleźć odpowiednią lokalizację, odpowiednio rozbite auta. Trzeba było je zakupić, przemieścić, skompletować, przygotować stylizację, która też była bardzo wyszukana. Dzięki Marcinowi Kulakowi udało się to wszystko pięknie skomponować. Cały zespół produkcyjny pracował ze mną nad scenariuszem, nad storyboardami. To wszystko pięknie widać właśnie w bardzo rozbudowanym materiale backstage. Mamy tutaj piękne filmy Jacka Jabłońskiego, dlatego zachęcam Was do tego, żebyście kliknęli i pooglądali właśnie cały ten kontekst backstage, żeby poczuć klimat miejsca i w ogóle rozmachu całej tej sesji. Leonora Jimenez ma niesamowity temperament i czarny pas w karate. To sprawia, że właśnie jest idealną osobą do tego, żeby odegrać rolę, na której mi tak bardzo zależało właśnie w kontekście tego projektu. Dlatego koniecznie kliknijcie i zobaczcie, jak powstawała ta sesja.